Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Bleifox, a to film wyczekiwany przez wszystkich fanów Popgoesa, a jest to top dziesięć faktów na temat Popgoesa. Miejsce dziesiąte. Historia gry Popgoes zaczyna się, gdy rodzą się dwaj bliźniacy. Jeden z nich prowadzi normalne życie, kiedy drugi zaczyna zabijać. Z gry możemy wywnioskować, że zabił ponad szesnaście osób i gromadził ich krew, co jest uwiecznione na rysunku, który możemy zobaczyć w jednej z minigierek. Miejsce dziewiąte. Nasz Phone Guy, czyli Jeremy Fitzgar, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku został ugryziony przez Toy Bonniego i traci płat czołowy i przy tym dużo krwi i niezbędna była transfuzja. I znalazła się osoba, która miała dużo zapasu krwi i oddała ją na leczenie. Ale nie wiemy, czy ta krew nie pochodzi od zamordowanych dzieci przez brata Jeremiego. Ale nawet sam Jeremy nie wiedział, od kogo ta krew pochodzi. Miejsce ósme. Po wypadku w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym Jeremy bał się Toy Bonniego, ale miał córkę, którą nazwał Bonnie, bo chciał polubić to imię jeszcze raz. Miejsce siódme. Nawiązując do poprzedniego faktu, kiedy Jeremy założył maskę Toy Bonniego na swoją córkę, to widział tylko animatronika, który go zaatakował i przez to pociął ją na sześć kawałków. I jest to właśnie wytłumaczenie, dlaczego Black Rabbit nie jest od razu złożony w całość, tylko Popgoes go składa z sześciu części za pomocą drukarek trzy D. Miejsce szóste. Simon jest szkieletem zrobionym przez Jeremiego, brata Simona, i został nazwany tak samo jak jego brat, czyli Simon. I pokazuje się on na kamerach o różnych porach w różnych nocach i pozwala nam zrobić good ending. Miejsce piąte. Prawdopodobnie dwudziestego szóstego września tego roku, czyli dwa tysiące szesnastego, wyjdzie Popgoes Creation Pack. I piszcie w komentarzu, co myślicie właśnie o tym paku. Miejsce czwarte. Miała być druga część Popgoesa, ale z tego zrezygnowano. Miejsce trzecie. Kiedy skończymy good ending, jak wejdziemy w odpowiedniej nocy na kamerę, gdzie wcześniej był Simon, to pokaże nam się jeden z podświetlonych animatroników i będą świecić na taki sam kolor, na jaki świecił szkielet w tym samym miejscu. Miejsce drugie. Podczas jednej nocy Phone Guy nam mówi, że podczas jakiegoś dnia do serwerowni wszedło jakieś dziecko i tam się bawiło. I po chwili pokazał się tam Blake, który zaczął się z nim bawić. Gra polegała na tym, że na tablicy wyświetlały się kolory, a dziecko musiało nacisnąć guzik z tym samym kolorem, co znajduje się na tablicy. I tak samo jest w nocy. Blake włącza nam kolory, które musimy dopasować, bo jak nie, to zabraknie nam prądu i nie przeżyjemy nocy. Miejsce pierwsze. Fritz bardzo bał się toy animatroników, więc zrobił tak zwany strach na wróble. Wierzono wtedy, że jak postawisz takiego stracha, Na wróble, to on pomoże ci pozbyć się twoich koszmarów. A poza tym w nocy Strings, czyli jeden ze strachów na wróble, miał halucynacje i widział Gemstone'a. I doszliśmy do końca tego odcinka. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnych materiałach, więc na razie zobaczenia, trzymajcie się. Cześć!